Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale Polish Girl in Deutschland. Mam na imię Nicole i w moich odcinkach przedstawię Ci, jak wygląda moje życie w Niemczech, jak wygląda to teraz i jak wyglądał początek, jak do tego doszło, że tutaj mieszkam, czy było mi trudno na początku, jak mi jest teraz, jak wygląda szkoła w Niemczech i różnice między szkołą niemiecką i polską, które są dość duże. Jak znaleźć tutaj przyjaciół, czy jest to trudne, czego nie robić i jak obchodzić się z Niemcami i czy trudno się nauczyć języka niemieckiego. Jak naprawdę to wszystko tutaj wygląda. Mieszkam w Aachen i pomysł na ten kanał zrodził się stąd, że w internecie widziałam dużo filmików i czytałam też dużo artykułów, które e, zajmują się właśnie tymi kwestiami źle. Czytałam rzeczy lub widziałam też filmiki, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością i stwierdziłam, że po czterech latach mieszkania tutaj już coś mogę na ten temat powiedzieć i może dzięki temu mogę też Ci pomóc zaklimatyzować się tutaj lub dam Ci pewny obraz tego, jak to tutaj wygląda, jeśli planujesz się tu przeprowadzić lub jesteś po prostu ciekawy, jak to w Niemczech wygląda. Chciałam na tym kanale wyjaśnić Ci między innymi, jak działa szkoła niemiecka, system oświaty, system szkolnictwa. Z tego też względu, że mam z tym najwięcej do czynienia jako uczeń, który za rok kończy niemiecką szkołę. Ale oprócz całej tej teorii i systemów niemieckich, powiem Ci też swój, swoją własną historię. Ci, jak wygląda miasto, w którym mieszkam, czyli Aachen. Pokażę Ci, co ja robię, żeby odstresować się, jak ja tu się zaklimatyzowałam. Pokażę Ci, jak wygląda moje czteroletnie życie niemieckie i jakie mam plany na swoją przyszłość tutaj i czy w ogóle chcę tutaj zostać. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z Niemcami, związane z ich systemem, z życiem tutaj, piszcie śmiało w komentarzach, na wszystkie je odpowiem w kolejnych filmikach. Dzięki i zapraszam!